Witamy ponownie na naszym kanale. Dzisiaj bym chciał pokazać troszeczkę inny motocykl niż zwykle. Dragstar tysiąc sto, którego przygotowaliśmy i którego teraz będziemy ładować na auto i zawozić do klienta. Miłego oglądania. W naszym salonie można zakupić motocykle od pięćdziesięciu do nieograniczonej pojemności. Zajmujemy się i serwisem, naprawą, sprzedażą, kupnem. Mamy oczywiście komis. Widzicie akurat Yamaha Drag Star tysiąc sto, rocznik dwa tysiące piąty, zakupiony przez naszego poprzedniego klienta, ale zrezygnował, musiał zmienić plany. No i tutaj akurat kolejny klient zauważył tą, tą, tą Yamaszkę i postanowił ją również zakupić. Wziął również pakiet całego serwisu, sześciomiesięczna gwarancja na silnik. Koszt około dwa tysiące złotych z kontrolą rozrządów, z kontrolą i regulacją luzów zaworowych. E, mieliśmy też dużo czynności związanych z samymi gaźnikami. E, różne zestawy naprawcze, czyszczenie, regulacja, synchronizacja, e, czyszczenie. On już akurat był e, zaopatrzony w takie akcesoria, czy light bary były też e, montowane dodatkowo, spacerówki były montowane. Były też montowane e, akcesoryjne manetki, e, gniazdo już było, szyba już była, ale tak to mniej więcej można ubrać sobie takiego draka, Dragastara za naszym pośrednictwem. Akurat tłumik delikatnie rozwiercony, niestuningowany już poprzez poprzedniego właściciela. No i co? Mamy efekt finalny widoczny na materiale. Ładujemy go do husatorka i lecimy w trasę. W tym sezonie bardzo często będziemy praktykować i pokazywać Wam, że można zakupić u nas to pojazd pod zamówienie. E, już pierwsze pojazdy pod zamówienie będą ściągane pod klientów. Będziemy Wam również to pokazywać i wiem, że dwóch, trzech klientów zdecydowało się na wypowiedzenie na ten temat, jak to przebiegało z ich strony i zachęcić Was również do takiego bardzo bezpiecznego zakupu motocykla z zagranicy pod zamówienie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pogoda, zobaczcie, w Opolu przepiękna. Mam nadzieję, że u Was też. Widzimy się w kolejnych vlogach. Hej!